Powoli zbliżamy się do końca szóstego sezonu Ślubu od pierwszego wejrzenia i jakby zakończył się na tym etapie, to byłoby właśnie tak, jak poinformowaliśmy nas kilka tygodni temu, że przetrwała tylko jedna para. I tą parą są oczywiście Aneta i Robert, którzy są w sobie wyraźnie zakochani. Wiadomo, pewnie kiedyś się pokłócą, ale łatwiej się kłócić, jak kiedyś było dobrze i jest o co walczyć, niż jak od początku nie mogą się dogadać i na horyzoncie brak jest perspektyw. Aneta i Robert nawet we wspólne życie weszli jakoś płynnie, bo ona od razu przecież prała u niego swoje brudne majtki i skarpety bez krępacji. A później zamieszkali wspólnie w jej niezamieszkanym wcześniej mieszkaniu w Warszawie. Aneta po półtora tygodnia miodowego wróciła do pracy w biurze, a Robert został pełnoetatową kurą domową, gotował, piekł i sprzątał, tworząc jej prawdziwe ognisko domowe. Okazało się też, że jak na prawdziwą panią domu przystało, Robert nie tylko się nie nudził, ale wręcz ledwo wyrabiał się z obowiązkami do powrotu Anety. Wracając z pracy, dziewczyna była przeszczęśliwa, że czekał na nią mąż i pełna lodówka i doceniała wszelkie starania Roberta. Mosak był dumny z Roberta, gość nawet sam się nie zgłosił, bo jak wiemy zgłosiła go siostra w tajemnicy, a oni o takiego kandydata nic nie robili te wszystkie edycje. Aneta spytała Roberta, dlaczego ciągle ma zimne ręce, a on kazał jej to wygooglować, po czym Aneta czerwieniła się i mówiła, że tego nie powtórzy. I teraz niech ktoś mi napisze w komentarzach, co to znaczy, bo jak szukałam, to było, że to przez problemy z krążeniem. Chyba że to krążenie krwi tak zawstydza Aneta. Para aż mdli nas co odcinek swoim romantyzmem, jak nie Robert robiący bułeczki z serduszkami, to Aneta kupująca kłódkę, żeby przyczepić ją na moście, by ich miłość została zamknięta jak ta kłódka i była już na zawsze. W dodatku jak już tę kłódkę zawiesili, to przestało padać, co uznali za znak. No taka zwykła nudna zakochana para, co całuje się w autobusie i odwracamy wzrok, bo ile można na to patrzeć. No nie ma się do czego przyczepić. Na szczęście mamy w tym sezonie jeszcze dwie pary, choć nie na długo, bo jedna to już właściwie po tym odcinku przeszła do historii, chyba że Tomek okaże się być Igą i zacznie stalkować Julię. Bo po wyjściu Mosaka od Tomka Julia zapytała męża niczym lejka z rolnika, dlaczego ten nie zadaje jej pytań, mając na myśli, że skoro nie chce jej poznać, to chyba już zdecydował, że nie będą razem. Tomasz oczywiście odpowiedział pytaniem na pytanie, jego brzmiało, czy Julia została kiedyś skrzywdzona, bo to niemożliwe, żeby ktoś tak przytył bez powodu. Tak Tomka posłuchać to można z okrągłej twarzy zrobić pociągłą, bo ciągle ta szczęka opada coraz niżej. Julia powiedziała mu, że nie zamierza dążyć do jego wizualnego ideału, bo co jeśli schudnie te 15 kilo i okaże się, że to jednak nie to i dalej mu się nie podoba.
Tomek bez Mosaka nie był już takim chojrakiem i próbował wytłumaczyć, że to wcale nie tak, że uważa, że Julia jest gruba, tylko on po prostu czuje, że ona przeżyła jakąś traumę i dlatego tak przytyła, więc on chce jej pomóc w schudnięciu. Ogólnie rozmowa z nim to jak chodzenie po bagnie, bo niby wychodzi i kończy temat, ale z każdym krokiem i słowem tylko coraz bardziej się zapada. W końcu zapytał jej, jak ocenia swój wygląd, tak wiecie gabarytowo, czy uważa się za kobiecą, pulchną, no wiecie jak to nazwać, bo kurier jak przywozi duże rzeczy to się nazywa gabaryt i wtedy trzeba dopłacić, żeby wniósł, to czy ona jest gabarytem. Ogólnie ten gość jest niemożliwy, wiadomo ona nie musi być w jego typie, ale może jej to powiedzieć raz i się z nią rozstać i tyle, bo to już zaczęło podchodzić pod nękanie. Okazało się, że Mosak wyczuł, że Tomasz zacznie ją nękać i wrócił się do nich z drogi. Julia starała się uśmiechać, no ale ile można. Mosak zabronił im poruszania tematu wagi aż do rozwodu, poza tematem komplementów, ale chyba nie rozumiał, że było już za późno. Przy okazji niejako odpowiedział na zarzuty widzów, że Tomasz niby opisał swój typ, czyli niska, chuda, czarna, kręcona. Okazało się, że w zgłoszeniu napisał tylko, że wygląd nie ma dla niego znaczenia, a tu nagle wyskakuje ze swoim nikomu nieznanym typem. Także to chyba było info dla obrońców Tomasza. Po jego wyjściu Tomek płynnie przeszedł do obiadu, pytając, czy Julia chce mieć niespodziankę, czy chce wiedzieć co na obiad. Kiedy Julia wybrała niespodziankę, Tomasz stwierdził, że w takim razie jednak jej powie co na obiad. Ach, ten Tomasz, wszystko wie najlepiej, chyba już zasłużył na danie mu do pary Kasi, nie sądzicie? Tomasz bardzo zdziwił fakt, że po tak świetnym przebiegu dnia i owocnych rozmowach Julia wyszła z domu i już do niego nie wróciła, zdawkowo odpisując na jego SMS-y. Zarzekał się, że nie wie, o co jej chodzi. Tutaj chyba potwierdza się teoria widzów Aspergerze i tym, że to jednak psychiatrzy powinni ich badać, bo psycholog to nie lekarz, a niektórzy mają prawdziwe zaburzenia. W tym czasie, kiedy Tomasz nadal nie rozumiał, czemu Julia wyszła, Kasia i Paweł spędzali razem majówkę, mając milion spotkań, na które Kasia szykowała się milion godzin, a później nie chciała jechać z Pawłem, bo ona jest bezpieczna tylko kiedy to ona prowadzi. Złota kobieta, tylko ją na imprezy zabierać jako kierowcę, przynajmniej się napić można. Kasia powiedziała Pawłowi, że takich wariatów jak on to ona nie lubi i potępia na drodze. Paweł przywołał więc przekleństwa, które Kasia wypowiada prowadząc, niestety wszystkie im wypikali. Ona uznała je za uzasadnione, bo ona robi wszystko najlepiej i w jakimś celu, a reszta ludzi to barany. Ach, ta Kasia taka idealna nam się trafiła w tym sezonie. Nie wiem, czy godni jesteśmy, żeby ją oglądać. Dać jej Tomasza, niech sobie porozmawiają. Paweł po kilku dniach z Kasią przestał się uśmiechać jak mysz do sera i generalnie w ogóle przestał się już uśmiechać. Wyraźnie coraz trudniej znosił jej obecność, a okres nieuzasadnionego szczęścia za ślubu i generalnie całego małżeństwa dobiegł już chyba końca. Już nawet zaczął się do niej odzywać tym tonem, którym ona mówiła do niego. Koleżanki Kasi próbowały go wziąć na litość, mówiąc, że Kasia wypłakała się im, że mama zarzuciła jej, że jak Paweł ją zostawi, to już nikt nigdy jej nie zechce. Mieć rodziców, co takie rzeczy mówią, to już wrogów nie trzeba szukać. Jej mama to ta jedna ciotka, która ci mówi, że spoko, że dostałaś Nobla i jesteś najbogatszą kobietą w kraju, ale jak męża nie masz, to ci się w życiu nie ułożyło. Jednak czy Paweł miał cierpieć, żeby rodzice Kasi byli szczęśliwi? Kasia wyznała, że znowu zbiera się do rozmowy z Pawłem i tym razem boi się, co on może jej odpowiedzieć. Pamiętamy ich ostatnią rozmowę, jak powiedziała mu, że nie pociąga jej fizycznie, wtedy się nawet nie zbierała, więc aż strach pomyśleć, co tym razem miała na myśli. Żeby tego nie przedłużać, Mosak pofatygował się do nich prosto z Łodzi. I tak od słowa do słowa w końcu doszli do relacji Kasi z mamą, idąc po pępowinie wychodzącej wprost z brzucha jej mamy kilka domów dalej do brzucha Kasi na kanapie przed Mosakiem. Była tam od 31 lat, teraz nie wiadomo, czy dałoby się ją przeciąć, nie uśmiercając jednej z nich. Paweł powiedział, że Kasia nie chce z nim rozmawiać, bo obgaduje te tematy z mamą i koleżankami, więc z nim nie ma już o czym gadać. Mosak wprost zapytał, po co wysyłała zgłoszenie, skoro jest tak zajęta koleżankami i matką, że na męża nie ma czasu. Kasia znowu powiedziała, że potrzebuje czasu, żeby się oswoić. Mosak jednak nie przyjął tego argumentu, mówiąc, że jej podejście do małżeństwa nie uwzględnia małżeństwa i gotów był sam dać tam Pawłowi rozwód, na tej kanapie, w Kasi mieszkaniu. Kasia oczywiście odebrała to jak zmasowany atak samców na nią i od razu po wyjściu Mosaka naskoczyła na Pawła, mówiąc, że to zawsze ona jest tą najgorszą. Widać było w zwiastunie, że dla odwetu zaprosiła mamę, chyba że to dlatego, że przez całą godzinę, kiedy był u nich Mosak, Kasia się nie odzywała i mama zaczęła się martwić i sama przyjechała sprawdzić, czy jej drugi koniec pępowiny nadal żyje. Także chyba już na luzaku mamy te dwa rozwody potwierdzone. Dajcie znać w komentarzach, jak sądzicie, co mama Kasi zrobi jej za rozwód z Pawłem. Pójdzie do kąta klęczyć na grochu? I czy Tomasz w końcu wykmini, czemu Julia już do niego nie wróciła? No i zostawcie żebrą łapkę w górę, żeby YouTube nie ścinał mi zasięgów. Bye bye.